Witam, ja jestem Zenek, to jest Hearthstone. Dzisiaj będzie kolejny unboxing 20 pakietów, zostało mi jeszcze 40 pakietów Sangoro do otworzenia. Zaczynamy bez zbędnego przedłużania. Bum, bum, bum. No i wszystko. Gorzko wodna hydra, druga sztuka tego wynalazku. Za 5, 8, 8, za każdym razem, gdy ten stronnik otrzyma obrażenia, zadaj 3 punkty obrażeń twojemu bohaterowi. Tutaj mamy co? Tutaj mamy ogar spaczenia Lakair. Za 4, 3, 8 statystyki, niezła czwórka. Prowokacja, okrzyk bojowy, odrzuć dwie losowe karty. Perlista Ara, znowu czekający w smole, znowu wyzwolenie z bursztynu. A tego to nie miałem. Za 8 odkryj stronnika kości 8 lub większym, przyzwij go. Uuu, panie. To jest ciekawa karta dla kapłana, naprawdę. Serio? Za 8 lub większym? O koszcie 8 lub większym i przyzwij go? To jest całkiem spoko loko. No, nice, kolejny. Meteoryt dla maga, o, jakieś zaklęcie. Zadaj 15 punktów obrażeń stronnikowi oraz 3 punkty obrażeń stronnikom obok niego. Naprawdę 15 punktów obrażeń stronnikowi to niezły kosmos. Turtolianka zbieraczka. Tego to nie miałem chyba do tej pory. 2, 2, 2. Statystyki 2, 2 za 2 many. Okrzyk bojowy dla druida karta. Okrzyk bojowy daj losowego stronnika z atakiem 5 lub większym do twojej łapki. No spoko. Zmienne łuski. <clears throat> To już daje buffa 1-1 i otrzymujemy tyle samo pancerza, ile wynosi atak tego stwora, którego zbuffowaliśmy. Strażnik gorącego źródła za 3, 2, 4. Prowokacja, okrzyk bojowy, przywróć 3 punkty zdrowia. No spoko żywiołak. Rzadka karcioszka. O, coś dla kapłana. Za 2. Promieniujący żywiołak. Za 2, 2, 2. Twoje zaklęcia kosztują 1 mniej. O, ciekawe. Za 2, 2, 3. Dobra dwójeczka. Wulkanozaur, yeah, w końcu wulkanozaur wydropił. Mam złotego, którego dostało się po prostu zalogowanie, więc jak wypadnie drugi, to można by tego złotego sobie po prostu spyłować. Za 7, 5, 6 okrzyk bojowy adaptuj, a następnie adaptuj ponownie. Świetnie. Feniks z ognistej smugi. Okrzyk bojowy zadaj 2 punkty obrażeń. Wielki mastodont. Prowokacja. 6, 9, 6, 10 za 9 i znowu wielki mastodont.
Okej, jest totem drugi. Pierwopłetwów. Na koniec tury przyzwij Murloka 1-1. Znowu jakiś chory ślimak. Halucynacje znowu. Odkryj kartę z klasy przeciwnika. Władca smoły. Za 7. Many statystyki 1, 1, 11 ma 4 do ataku podczas tury przeciwnika. Świetnie. No i olbrzymia osa, ukrycie plus trucizna. Za 3 many.
Złota epicka karta.
Złota epicka karta. Wizję cieni, co to za lujnia? Odkryj kopię zaklęcia z twojej talii. Aha, dla kapłana. Dla kapłana? Też dla maga by to bardziej pasowało. Znowu ten kurczę uparty brzuchonóg. Brzuchonóg, Jezus Maria. Piskla Raptora 150 chyba. Gejzer płomieni tak samo 150, pełzający w smole tak samo 150, no i ten ślimak też już 150. No i złoty epic. Rzadka karcioszka. O, jest coś nowego. Wycinacz. Za 7 dla Paladyna 4-3 statystyki za 7 many. Co to robi w takim razie? Gdy twój bohater zaatakuje, przyzwij dwóch rekrutów srebrnej dłoni. Ej, to jest ciekawe nawet, ale to jest trochę drogie za 7. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego wycinacza. Zielony długoszyjec. Okrzyk bojowy adaptuj za 5. Statystyki 5-4 bestyja. Żywiołak czyhający w smole i skrzący brzytwoszczęk, Boże, 150, burzowica tak samo, 150. No i wszystko w temacie. Pierwotny smokowiec za 8, wszystkie klasy 4-8, statystyki, prowokacja, okrzyk bojowy, zadaj 2 punkty obrażeń wszystkim pozostałym stronnikom. Oh my fucking god. Serio? Tolwirski kamieniarz to też już 150, Świetlik tak samo 150, okrzyk bojowy daje żywiołak 1-2 do twojej ręki, to jest żywiołak. Iskrzący brzytwostrzęk i arkanolożka, Boże, też 150, wyszukiwaczka sekretów. Dwie rzadkie? Nice. Agresywne pisklę. O, 3, 3, 3. Gdy ten stronnik zaatakuje bohatera, adaptuj. No i wszystko w temacie. Plugawiąca mgła. Spluga wszystkich stronników, zniszcz ich na początku twojej następnej tury. No to może być ciekawe. Do jakiegoś takiego, powiedzmy, kontrolnego czarnoksiężnika jakiegoś. Jaszczur gromów, Stegodon. Prowokacja czy za 4, 2, 6, provocation, bestia, wszystkie klasy. Onki donki. Rzadka karciocha. Czas karmienia znowu. Ogar spaczenia Lakair, łowca z wodnoskalców, perlista Ara 150, <clears throat> straszny długoszyjec tak samo 150, no ogar spaczenia też 150.
A legenda jakaś. O jest! Groźno-łuski tropiciel. To dobrze, bo mam jedną zwykłą, jedną złotą, więc tą złotą będę mógł sobie spokojnie już spróbować tego tropiciela. On jest całkiem spoko. Okrzyk bojowy, aktywuj agonię przyjaznego stronnika. No u łowcy wiadomo, no, duża ilość stronników ma agonię, więc można będzie tego typa gdzieś wrzucić. Straszny długoszyjec. Połyskujący orkan, ultrazaur za 10, 7, 14, bestia, super partia dosłownie. A, dobra, lecimy dalej. Rzadka karcioszka, boże, znowu czas karmienia, znowu lodowy odłamek, połyskujący orkan, zagubieni w dżungli, wulkaniczny żywiołak, agonia. Daj dwa żywiołaki, 1, 2 do twojej ręki, za trójkę 2, 3 statystyki. Picka i wszystko. Duchowe echo. Za 3 daj twoim stronnikom opis agonia, cofnij tę kartę do twojej ręki. No, tyłka to może nie urywa, no ale dobra, zawsze coś. Żywiołak powietrza nie może zostać wybrany jako cel zaklęć lub mocy specjalnej. A tego typa to chyba pierwszy raz widzę. Żywiołak powietrza za 1, 2, 1, no to jest całkiem spoko. Nie może zostać wybrany jako cel zaklęć lub mocy specjalnej. Obrońca skałkogórza. A tego typa mam złotego na stówę. Prowokacja, okrzyk bojowy, odkryj stronnika z prowokacją. Świetnie. Wulkaniczny żywiołak, agonia, daj dwa żywiołaki, 1, 2 do twojej ręki. Znowu ten iskrzący brzytwoszczęk. No tych gości to mam chyba już co najmniej 20 sztuk.
Rzadka karta. Złota, zwykła karta.
Ota zwykła karta. Wybuchowy żywiołak. Zadaj 3 punkty obrażeń losowemu wrogiemu stronnikowi. Jajo Jumacz 150. Oświecony Stegodon. To ciekawe, bo to jest druga sztuka chyba tej karty. Za 4, 3, 4 statystyki grzybowe adaptuj twoich rekrutów srebrnej dłoni. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy może ktoś będzie próbował składać jakieś deki właśnie z rekrutami i z tym typem. Bryzgająca fala to jest fajne zaklęcie. Zagraj 4 punkty, zadaj 4 punkty obrażeń stronnikowi, przywróć 4 punkty zdrowia twojemu bohaterowi. No spoko loko. A ten typ co robi? Czarna księga, okrzyk bojowy, zniszcz przyjaznego stronnika, aby dwukrotnie adaptować. Nice. A legenda? Rzadka karta. Co to jest? Kolcogrzbiet wierzchowiec. Za 6 paladyn. Daj stronnikowi 2-6 oraz prowokację, gdy zginie, przyzwij Stegodona. Łe, to nawet dobre jest. Nie pamiętam, co Stegodon robi, ale to jest chyba dość silne. Fajne zaklęcie. Feniks z ognistej smugi. Okrzyk bojowy, zadaj 2 punkty obrażeń. Olbrzymia osa, jajo jumacz i znowu ten ślimak.
Rzadka karta, co my tu mamy? Boże, znowu Piskle Raptora. Pierwotłeb czatownik, znowu Feniks, pełzający w smole i znowu Świetlik, bo tych kart mam już milion. Okej, salwa brzytwopłatków, sługa Kalimosa. Okrzyk bojowy, odkryj żywiołaka, jeśli w poprzedniej turze udało ci się zagrać żywiołaka. Mhm. Strażnik gorącego źródła za 3, 2, 4, statystyki, prowokacja, okrzyk bojowy. Przywróć 3 punkty zdrowia. To jest spoko karciocha. Wielki mastodont i herlawy plądrozaur. Za 2 okrzyk bojowy, jeśli kontrolujesz co najmniej dwóch innych stronników, adaptuj. Adapteruj. No już myślałem, że legenda. Pierwotny glif. Pierwotny glif. Za 2 odkryj zaklęcie, zmniejsz jego kosztu 2. O, i jest drugi wulkanozaur, nice, więc mogę sobie tamtego już złotego, którego dostałem, spyłować. I mam dwie sztuki tego wynalazku. Za 7, 5, 6 okrzyk bojowy, adaptuj, a następnie adaptuj ponownie, świetnie. Nadskorupia, co to jest? Turtolianka nadskorupia za 4, 2, 6, statystyki, prowokacja. Agonia, daj losowemu przyjaznemu stronnikowi 1-1. Zagubienie w dżungli i trzeci totem pierwopłetwów. Spoko loko. Fajny pakiecik. Dwie rzadkie i epic. To mi się podoba. Kolejny epic. Meteoryt kolejny, oh my god, znaczy drugi. Zadaj 15 punktów obrażeń stronnikowi oraz 3 punkty obrażeń stronnikowi obok niego. Piskle złorośca, boże, 150, 150 jaju jumacz, ten typ tak samo, 150 razy wypadał i żywak powietrza też 150 razy mi tutaj dropił z tych pakietów. To może legenda na koniec. O! Promieniujący żywiołak. Dobra, druga sztuka tego żywiołaka dla kapłana, który zmniejsza koszt zaklęć o 1, jest całkiem spoko. O, szmaragdowy grabiesta też jest 150. Czas karmienia to chyba czwarta sztuka tej rzadkiej karty. Zagraj 3 punkty, zadaj 3 punkty obrażeń stronnikowi, przyzwij 3 pterodrakasy 1-1. Naprawdę tyle tego czasu karmienia wydropiło? Na cholerę mi tego tyle. Dwie rzadkie, okej. Herold z ognistej smugi. Za 2, 1, 1 okrzyk zmniejsz koszt żywiołaków w twojej ręce o 1. To jest pierwsza... O, i dwie sztuki tego wynalazku od razu dostałem. Nice! Bo to była pierwsza sztuka chyba w ogóle, jaką dostałem. A tutaj już jest druga. Bryzgająca fala. Najedzony młockodan. Młockadon. <laughs> Jezus. I ta turtolianka jakaś, Boże, nadskorupia. Okej, zostało 20 pakietów. To tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejny odcinek, to będzie ostatni odcinek, w którym też spyłuję sobie większość tych kart. Złota jeszcze nie wiem, czy będę niszczył, ale muszę się przyjrzeć po prostu, ile tych złotych kart mam, czy są jakieś duplikaty zwykłe po prostu i czy te złote karty mogę niszczyć. A w tym odcinku to tyle, do zobaczenia w następnym, na razie, hej!